Dzień dobry. Przychodzę dzisiaj do Was ze wspaniałym, cudownym, doskonałym i co najważniejsze, darmowym narzędziem, a mianowicie generatorem kół zębatych.
A na chuj mi ten kaktus?
Ano po to, że jeśli tak jak ja spróbujecie zrobić sobie czwartą oś w swojej maszynie CNC, może okazać się, że GRBL nie tak wspaniale działa, jak go tutaj opisywałem. Głównym ograniczeniem jest ustawienie ilości kroków na stopień opartych o liczby naturalne. Jedynym sposobem na ustawienie ilości kroków w GRBL-u jest podanie całkowitej liczby w polach od $100 do $103. Gdzie problem, zapytacie? Otóż w napędach śrubowych, gdzie podziałkę liczymy sobie w krokach na milimetr, nie ma najmniejszego problemu. Mamy śruby 1, 2, 8 mm na obrót wału silnika. Sprzętowo dzieli nam się to przez 200, no i problem rozwiązany, bo mamy 200, 100 bądź 50 kroków na milimetr posuwu. Więc jak damy jeszcze sobie podział na półkroki lub tam inne mikrokroki, zwiększamy tym samym precyzję samej maszyny. W momencie, gdy podajemy liczbę kroków na stopień, sprawa się komplikuje, gdyż każda przekładnia musi być podzielna przez 1,8 stopnia na krok silnika. Czyli w dużym skrócie każdą przekładnię, aby zadziałała, musimy zrobić 1 do 1,8, 1 do 3,6, 1 do 7,2 i tak dalej. No i tutaj przychodzi nam jeszcze jedna liczba naturalna, którą musimy zastosować, a mianowicie liczba zębów koła zębatego. Nie istnieje przecież koło zębate o ilości zębów 14,4 albo 21,6. Krótko mówiąc, aby móc swobodnie programować pełne kąty, nasze koła zębate muszą być wielokrotnością liczby 5 na ataku i 9 na odbiorze. Jeśli spojrzymy na dostępne w sprzedaży koła zębate i ich typoszeregi, okaże się, że mamy problem, bo w takim na przykład standardzie HDT 3M mamy tylko 20 różnych dostępnych kół zębatych. Z tych małych jeszcze jakoś tam sobie podejdziemy, bo generalnie są w miarę elastyczne, ale przy wyższych ilościach robi się problem. I nie mówię tu oczywiście o customowych kołach wykonywanych na zlecenie. Aby nasza czwarta oś pracowała poprawnie, tak jak tu widzicie na filmie, dobrałem sobie przekładnię 15 do 27, czyli po prostu wielokrotność przekładni 1 do 1,8. I dzięki temu podstawą będzie jeden krok na jeden stopień. Dodając podział na 64 mikrokroki, no nie ma problemu, mam 64 kroki na stopień. No i tutaj czas na werble, ponieważ niczym koń na białym rycerzu przychodzą nam z pomocą drukarki 3D. I jeszcze z moim ulubionym grafenowym filamentem. Koło zębate 15T pobrałem sobie z repozytorium Fusion 360. Wydrukowałem, no i co się okazuje, po wydrukowaniu pas wesoło skacze sobie po tych zębach. No, czyli mamy pierwszy fuck up. Ściągnąłem sobie potem inne, już było ok, ale drugim problemem jest brak koła pasowego 27 zębów. No więc co mam zrobić? 26, 28? Nie będzie działać. Otóż w 2012 roku niejaki Droftars udostępnił plik Parametric Pulley V3.
I tak oto jesteśmy królami kół zębatych. Mamy standardy HDT, MXL, G2T i jeszcze inne. Dowolna wysokość zębów, możliwe jest także dowolna średnica wału, możliwość montażu śrub dociskowych, tak zwanych robaczków, ale żeby móc z niego korzystać, trzeba zainstalować sobie oprogramowanie OpenSCAD. Link oczywiście do programu, jak zawsze, siedzi w opisie, plik parametric Pulley również tam umieściłem. Jeszcze do tego, żeby łatwiej Wam się z niego korzystało, przetłumaczyłem go na język polski. Oczywiście nie cały, tylko te podstawowe parametry. Chodźcie, pokażę Wam, jak z niego korzystać. OpenSCAD jest to, powiedziałbym, taki troszeczkę CAD dla masochistów, którzy nie chcą bądź nie lubią używać myszki podczas projektowania. Pobierzecie go oczywiście za całkowitą darmożkę ze strony openscad.org i bez najmniejszego kłopotu zainstalujecie na Waszych systemach operacyjnych. Może to być Windows, może to być Linux, cokolwiek tam sobie wybierzecie. Jeśli chodzi o nasz plik, który po pobraniu będzie automatycznie skojarzony z Waszym OpenSCADem, wyświetli Wam się takie oto koło zębate. No i teraz tak, domyślnie słuchajcie, tutaj cały ten plik jest po angielsku, ja go Wam troszeczkę spolszczyłem, więc też będzie łatwiej Wam poruszać się w nim, ale co mamy? Przede wszystkim ilość zębów. Jest to pierwszy parametr, który będziemy ustawiać, czyli w zależności od tego, co będziemy potrzebować wydrukować sobie na naszej drukarce, bądź co będziemy potrzebować jako naszą przekładnię, będzie to ilość zębów do naszej przekładni. No i w tej chwili jest wyświetlone koło zębate 15 zębów. Załóżmy, że chcę sobie stworzyć odbiorczą. Dajmy na to 27 zębów, wpisuję sobie 27, klikam, tu mamy przycisk podgląd i z automatu zobaczcie, takie koło zębate zostało wygenerowane. Dodatkowo jeszcze mogę zmienić na przykład profil i to jest to, o czym Wam mówiłem. Tych profili jest aż 14, czyli mamy aż 14 różnych rodzajów pasów do dopasowania sobie do tego programu. Oczywiście, jeżeli znajdzie się ktoś, kto <laughs> będzie miał ochotę podziubać sobie w kodzie, tak naprawdę, to jesteśmy w stanie tutaj zrobić dużo więcej profili, aczkolwiek wydaje mi się, że ilość dostępnych pasów i ilość dostępnych tutaj typów pasów jest na tyle wystarczająca, że praktycznie każdą przekładnię jesteśmy w stanie sobie tutaj wykonać. No i załóżmy, że mam pasek HDT 3 mm, czyli profil numer 9, tak jak tu widzimy, automatycznie został wygenerowany. Gdybym miał na przykład, nie wiem, pas MXL, który również możemy sobie tutaj wrzucić, klikam sobie F5, bądź też po prostu przycisk na myszce, no i widzimy, że ten pas nam się tutaj bez najmniejszego problemu dopasował do naszego koła zębatego. Idziemy dalej, słuchajcie. Motor Shaft Diameter jest to średnica wału, tak? Czyli średnica wałka naszego silnika. W tej chwili, słuchajcie, ja metodą prób i błędów drukowałem sobie te koła, tak żeby one mega ciasno mi wchodziły, ale znowu nie tak ciasno, żeby podczas wbijania na wał silnika nie pękały. Także tutaj musimy znaleźć sobie balans. Ja osobiście mam w tej chwili chyba wał na silniku, o ile dobrze pamiętam, 6,15 przy 6,1 dało radę. Pamiętajcie, że nie stosujemy przecinka, stosujemy kropkę.
Kolejna rzecz jest to wysokość naszego paska. Tutaj możemy sobie na przykład, nie wiem, jeżeli mamy bardzo szeroki pasek, no to oczywiście możemy to zmienić. Jeżeli wpiszę sobie 30, mogę sobie zrobić pas bardzo, bardzo szeroki. No i kolejna rzecz to oczywiście base height, czyli tutaj mamy wysokość tego elementu, który tutaj widać, czyli w zależności od tego, jak daleko będzie nasza oś odstawać od silnika, tutaj możemy sobie ten parametr ustawić. No jeżeli wpiszemy tutaj 15, klikamy F5, widzimy, że to nam się wydłuża. No nie potrzebuję aż tak wysokiego, ustawię sobie 10, F5, mamy to. I kolejna rzecz, jeśli chodzi o średnicę tego wałka, tego cylindra, też możemy ją zmienić, możemy sobie ustawić na przykład 15, też to jak najbardziej zadziała. Kolejna rzecz, o której na pewno warto powiedzieć, jest to flansza, czyli te elementy spychające nam pasek na nasze zęby. Możemy sobie je włączyć bądź wyłączyć. Oczywiście możemy to zrobić zarówno dla górnej części, czyli tu widzimy, że usunięta została górna część. Możemy też zrobić to dla dolnej, czyli możemy sobie najzwyczajniej w świecie włączyć bądź wyłączyć oba te elementy dla naszego koła pasowego. No i rzecz jasna, mamy też możliwość ustawienia wysokości. Tutaj mamy małą, średnią, dużą i tak dalej. To już pokombinujecie sobie sami. Jeśli chodzi o mocowanie wału, to o tym warto powiedzieć, ponieważ mamy możliwość dodania sobie robaczka. Z tym, że tego robaczka tutaj, żeby on mógł tu zaistnieć, musimy dać mu na to miejsce. W momencie, kiedy jest zbyt mało miejsca, to automatycznie, zobaczcie, OpenSCAD powie nam, że ten element nie może zostać dodany, tak? Czyli can't draw captive nuts, diameter too small for nut depth. Czyli nie jesteśmy w stanie dodać tej nakrętki, ponieważ nie ma na to miejsca. Spróbujmy tutaj zmienić na przykład na 0,5. Być może wtedy się zmieści. F5. Nie, nie mieści się, niestety. W każdym razie mamy tutaj oczywiście możliwość ustawienia sobie tego robaczka, tylko musielibyśmy zwiększyć najzwyczajniej w świecie wielkość tego naszego koła. Dam sobie na przykład profile. Zrobimy sobie z powrotem dziewiątkę, czyli HDT. Mamy to i zmieńmy sobie jeszcze wielkość naszej bazy. Czyli ustawmy to sobie na 20 mm. Cyk. I nagle zobaczcie, bez problemu tutaj ta nakrętka nam włazi. I co jest super, słuchajcie, w tym wszystkim, to to, że oprócz tego, że samego robaczka możemy tu wkręcić, to jeszcze możemy podłożyć sobie do środka nakrętkę, czyli wsuwamy sobie nakrętkę i tego robaczka przez tą nakrętkę dokręcamy do osi silnika, co jest, uważam, dużo lepszym rozwiązaniem niż na przykład gwintowanie drukowanego elementu. Ja uważam, że to rozwiązanie jest dużo, dużo lepsze. No i oczywiście możemy sobie dodać 1, 2, 3, 4, w zależności ile tego potrzebujemy. Zobaczcie, że w momencie, kiedy wpiszę sobie 3, mamy aż 3 robaczki do wkręcenia w naszą oś silnika.
Jeśli chodzi o pozostałe elementy, to oczywiście możemy ustawić sobie na przykład dodatkową głębokość i dodatkową wysokość naszego zęba, żeby jeszcze lepiej dopasować nasz wydruk do paska zębatego. Ostatnia rzecz, która nam została, będzie to wyeksportowanie naszego pliku do STL. Jednak zanim to zrobimy, musimy przerenderować, tak? Czyli musimy wybrać sobie przycisk F6 bądź przycisk, który tu się znajduje, renderuj. Chwilę to trwa, więc trzeba dać programowi odrobinę czasu, żeby przekompilował sobie ten nasz kod, który stworzyliśmy. No i w tym momencie będziemy gotowi do tego, żeby nasz plik puścić na drukarkę. Plik został poprawnie wyrenderowany, mogę zapisać go do STL. Klikam sobie STL i jak widzicie, bez najmniejszego problemu mogę sobie puścić ten plik na drukarkę. Oczywiście, jeżeli chodzi o mnie, to staram się ustawiać sobie moje pliki w ten sposób, żeby jednak te elementy, które mają największą powierzchnię, były od strony stołu, no ale to już wiadomo, wszystko zależy od tego, jakie macie preferencje drukowania. No i to wszystko w dniu dzisiejszym. Jak zawsze bardzo serdecznie dziękuję moim patronom. Wasza obecność motywuje mnie ciągle do działania. No i mam nadzieję, że ten odcinek znów coś ciekawego Was nauczył. A już niebawem odcinek o bezprzewodowym sterowaniu maszyną CNC, wreszcie. No i oczywiście mały test zgrzewarki do ogniw za 100 cebulionów. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!